Czy uwierzysz, że wydzielina z okolic odbytu dzikiego zwierzęcia może pachnieć jak luksusowy deser? Poznajcie kastoreum, substancję, która od wieków fascynuje perfumiarzy i cukierników. To nie mocz ani kał, lecz gęsta, żółtawo-brązowa maź o konsystencji syropu lub miękkiego wosku. Bóbr produkuje ją w parzystych gruczołach zwanych strojem bobrowym, które znajdują się w kieszonkach pod skórą tuż przy nasadzie ogona. W naturze zwierzę miesza tę wydzielinę z moczem, by oznaczać swoje terytorium i natłuszczać futro, czyniąc je wodoodpornym. Najciekawsze jest jednak to, co dzieje się z zapachem. Dzięki diecie bobra opartej na korze i liściach drzew, surowe kastoreum ma ostry, dziegciowy zapach, ale po wysuszeniu i rozcieńczeniu alkoholem przechodzi niezwykłą metamorfozę. Zaczyna pachnieć słodką wanilią, malinami i wyprawioną skórą. To właśnie ta unikalna kompozycja chemiczna sprawiła, że przez lata kastoreum było legalnie ukrywane w składach produktów pod nazwą aromat naturalny, choć dziś ze względu na koszty trafia głównie do drogich perfum.